Panowie, jak wam się współpracowało z Edytą?
Dawidzie, może zacznij.
E, No, współpracujemy cały czas. E, Od początku mamy bardzo dobre e, wrażenie. E, Pani Edyta jest osobą ambitną, e, zwraca uwagę na detale, szczegóły, e, bardzo dużo zapamiętuje. Także jeżeli chodzi o nas z perspektywy instruktora nauki jazdy, no to jest to bardzo dobra kandydatka na, na przyszłego kierowcę. Także jesteśmy e, pozytywnie, bardzo pozytywnie nastawieni. Trzymamy kciuki, żeby wszystko szło tak dalej.
Pani Edyta jest perfekcjonistką i to trzeba głośno powiedzieć.
A z czym ma największy problem podczas jazdy? Kto odpowie?
Znaczy, e, do tej pory e, tylko ja z nią jeździłem, znaczy w sensie ja i, i Filip, którego tutaj nie ma. E, przed Kamilem, e, który obserwuje jak na razie, czy na planie, czy, czy nasze jazdy. E, to jeżeli mam powiedzieć o największym problemie, to z czasem. Po prostu e, no, jest to piosenkarka, jest to artystka, która ma bardzo dużo zajęć i na początku nie miała świadomości tego, że tyle będzie trzeba poświęcić tego czasu, czy na naukę, czy na to, żeby odbyć te jazdy, żeby to wszystko skoordynować w czasie, ale myślę, że jest to inteligentna osoba i ma świadomość tego, że ten czas należy znaleźć i, i poświęcić, więc e, coraz bardziej sobie to uświadamia i myślę, że jeżeli się przyłoży, to, to nie będzie problemu z tym, żeby ten egzamin zdać.
No ja jako obserwator, póki co, bo niedługo wsiadam już też w Elkę z panią Edytą, yy, uważam, że chce. Że chce, już po moich obserwacjach widać, że chce. Chce to zrobić bardzo dobrze, bardzo wysoko sobie poprzeczkę sama podniosła. Tak jak powiedziałem, no chcę być perfekcjonistką tutaj w tym detalu i no i nie ma, no i myślę, że naprawdę jeżeli się przyłoży, ale w to chyba nie wątpimy, będzie z niej dobry kierowca.